W dzisiejszym materiale.
To jest straszny ten atak. Najważniejsze to jest utrzymać yy, kuźnię. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Armata, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry Thronefall. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w mapkę Sturmklamm, przechodząc misję E, czyli musimy przejść misję osiągając wynik trzynaście i pół tysiąca punktów. Gramy na, bo- na Boga Śmierci, czyli sojusznicy się nie odradzają. Trochę lipa. Gramy na, że w pierwszych trzech przeciw- nocach przeciwników jest dużo więcej, są szybsi. Do tego przeciwnicy są szybci i nas nie ścigają. Do tego są tacy, tak mocni, że będą nas brać na strzała. Natomiast my gramy z łukiem, jesteśmy mocni, jesteśmy glass canonem, szybciej atakujemy, jesteśmy mocniejsi i na koniec jeszcze dostaniemy boosta z pieniążkami. Nie przedłużając tego wstępu, zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania, a my widzimy się podczas rozgrywki. Jako że już przechodziłem tą mapę troszeczkę, to wiem, co trzeba zrobić. I pierwsza rzecz, którą robimy, to jest ulepszenie automatycznego ataku. cztery golda potrzebujemy. Ech, miałem to władować w sumie na tamtą kapliczkę, ale niech sobie będzie na tą. Tutaj nie ma wielkiej różnicy tak naprawdę. Dobra, pierwsza kapliczka jest praktycznie skończona po pierwszej nocy. Już tą mapę tyle razy przekatowałem, że praktycznie na pamięć wiem, co mam robić. Czemu nie zbudowaliśmy tutaj tartaku, możecie zapytać, tam, czy tam jakiegoś tam swojego młyna, yy, bo oni go po prostu zniszczą. Oni się rzucają tutaj nie na nas, tylko na to, co mamy. O ty! Zacząć od nowa. Dobrze, zaczynamy zatem grę. Yy, nie to, nie to, nie to. Zaczynamy zatem grę. Bierzemy automatyczny atak, żeby był szybszy. Tu sobie weźmiemy tą kaplicę. Ją uaktywnimy. Czy nie uaktywnimy jej, bo za, za mało jednostek ten będzie przechodziło, ale przygotujemy sobie. Tu. Nie możemy zginąć, bo jak zginiemy, to mamy dwadzieścia sekund respawnu. Więc tutaj musimy naprawdę, naprawdę się starać, żeby nie zginąć. Dobra, to mamy zrobione. Idziemy teraz tutaj. Aktywujemy kapliczkę. Uruchamiamy wieżę. Zaczynamy. Atakujemy. Dlaczego robimy wieżę? Bo nie jesteśmy sobie po prostu sami, sami w stanie przejść e, i utrzymać młyna.
Dlatego trzeba to trochę przyspieszyć. O, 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 o. I mamy odpaloną kapliczkę, więc będziemy mieli boosta do golda. I mamy boosta do golda już, to jest świetna sprawa. Dobrze, teraz są przeciwnicy już. I teraz tak. Yy, tak, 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 tak. Będziemy chcieli na pewno kapliczkę. Kapliczkę. Tu sobie zrobimy płotek. Tak jest. I oni teraz wszyscy będą omijali ten płotek, będą szli z lewej strony. Nie zrobiłem kapliczki. Ok. Tam nas nie interesuje to. Łuczników musimy odganiać, trzymać się od nich z daleka. Ale jednocześnie musimy ich mordować, bo inaczej dostaniemy strzała i padniemy. Kapliczka prawie się załadowała. Na dole tak samo. Więc fajnie. Tutaj się nie przejmujemy tym. Natomiast tutaj musimy zrobić sobie jakiś zalążek obrony. Weźmiemy sobie was jako dystansowców. Tak jest. Robimy kapliczkę, bo ona się przyda. Robimy sobie pole. Niech nam wygeneruje pieniądze jakiekolwiek. Tak jest. Zapraszam Państwa. Wasza dwójka tu, ty tu, ja tu. I odganiamy. Tu jest pojedyncze sztuki. Zostały po dwa. My teraz sobie staniemy tu. Będziemy napierniczali w kapliczkę. Punkty. O, i kapliczka w połowie załadowana. Rozwaleni. Bardzo ładnie. Teraz krety. Sami się jakoś specjalnie przejmować nie musimy. E, tego nie możemy. Musimy zwiększyć obrażenia. Więcej obrażeń. Więcej automatycznego ataku. I obrażenia. Czyli jesteśmy w stu procentach skondensowani do ataku. No i lecimy. Ajajajajaj, nie atakują mi od razu tego. Zostaw. Nie rusz. Nie twoje. Sio.
Ok. Tutaj też mamy. Rozwalili mi baraki, więc to nie jest problem. Tu rozwalili, rozwalili nic, nie straciliśmy żadnych pieniędzy. Musimy ten tartak ochronić. A żeby go ochronić, czyli od niego walczyć. Teraz robimy tak. Tak, żeby ta kapliczka się ładowała. Tutaj sobie strzelimy młyn. Pyk. Jak gold. dwadzieścia sześć, szósta runda, nie jest najgorzej. Przede wszystkim chcemy odpalić tu kapliczę i uratować ten tartak. No jednak go nie uratujemy, ale byliśmy blisko. Może tartaku nie uratowaliśmy, ale też pole uratowaliśmy. No, to już jest coś. Kapliczka tamta się w ogóle nie naładowała, szkoda. Będziemy musieli się na nią zaraz mobilizować. Zostaw domek, szkoda. Niestety. dwadzieścia kretołaków. Tutaj większy atak. Tu musimy zrobić murek. Murku to nie zadziała. Powalniacza zrobimy. Tutaj zrobimy tartak. Zrobimy tartak. Jednostek mamy jak kot napłakał. Jednostek mamy, jak to się mówi, właśnie jak kot napłakał, także średnio. No. Jest jakieś miejsce, którego właśnie mogę spokojnie? Świetnie, dobra. Ach, ci niestety magowie bardzo wolno się respią. Musimy patrzeć na minimapę, ona jest najważniejsza tutaj, musimy patrzeć. Tam widać, że walczą z wieżą. Kretołaki się nie przebijają. Idealnie, także pole żyje. Kretołaki też się respią solo, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Tutaj ta wieża już będzie za chwilę padała, jeśli jeszcze nie padła w ogóle. Tutaj sobie radzą łucznicy bardzo dobrze.
Także świetnie. Ta wieża jeszcze żyje. Nie, już skończyła żyć. Także już brama będzie atakowana. Ale kretołaki nam nie, pro-, nie robią problemu, także tutaj jest spokój. No tutaj prawdopodobnie wjadą nam na chatę. Nie utrzymają tego łucznicy, więc będę musiał to za moment ratować. No ale muszę przede wszystkim uratować tutaj nas przed czarodziejami. Nie policzyłem, ilu zabiliśmy. Może to już być końcówka, ale może też nie być końcówka. A końcówka, dobra. Wytrzymali. Okej, teraz jest najgorszy moment do przetrwania. Najgorszy moment do przetrwania, ponieważ teraz są te wyrzutnie. Nienawidzę. E, I my chcemy... To te balisty my damy radę wytrzymać. Dobra. Idziemy w bazę. Idziemy w bazę, czy nie idziemy w bazę? Nie wiecie co, moi drodzy. Mamy pewność, że nie będzie faila. A te pola i tak wpadną na strzała, więc idziemy w wieżę. Tak jest. Ile golda zostało? Trzy. To możemy sobie... O, domek zrobić. Tyle właśnie możemy zrobić. Tutaj ja bym bardzo się postarał. Prawdopodobnie właśnie zginę w tej pozycji, to było głupie. Mhm, mhm, mhm. Dalej tej kapliczki nie mamy uruchomionej. Mogłem tam się nie wrąbywać. O! Idealnie się nacięli. To nie jest źle. Dobra, tam są kretołaczki. Tutaj musimy teraz to zrobić. Zadania. Tutaj sobie to zrobimy. Baza tak samo. Więcej obrażeń. Golda. Nie utrzymamy. Kopalnię czy utrzymamy? Wątpię. Sobie zainwestujemy w tartak. Dwa skrajne pola. Gold. dwa jest ok. Kretołaków to nie jest problem. Tutaj jest ok, tu jest ok. Wy nie przeżyjecie. Nie? A my staniemy tu.
O, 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 o to chodziło. Jest, mamy odpaloną kaplicę. Mamy odpaloną kaplicę, więc to już nas tam nie interesuje. Możemy tutaj troszeczkę po-, poratować. Oj, zniszczyli nam tam wszystko, no trudno. Czyli jednak kartołaki sobie poradziły tym razem. Więc jakbym zostawił tam chociaż ze dwie jednostki, to prawdopodobnie by sobie nie poradzili. Pamiętajmy też, że nasze jednostki się nie respią. Bo musiałem uruchomić ten modyfikator, żeby było więcej punktów. Uff. Uratowaliśmy. Świetnie. Tak, teraz musimy wzmocnić mury, bo będą straszny atak. Nam nic nie grozi, więc to jest dziesiąta runda. Końcówka trochę pieniędzy. Hmm. Okej. Jak dobrze ugramy, to uratujemy. Super. Firewinga tutaj chcemy. Tutaj chcemy... Za ile? Za trzy. Jeszcze domek jeden ma sens. A tu nie ulepszyłem tego pola. Szkorcze. Dobra. My sobie staniemy z prawej, z lewej, z prawej, z lewej. To jest taka masuwa. Dobrze, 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 dobrze. No i o to chodziło. Wymiętoleni. Tak, teraz jest atak na nas. Strony powietrznej. Tutaj też nie będziemy przesadzać, tu dosłownie robimy... Wzięli jakiś upgrade za dwa, to jeszcze możemy coś wziąć. To jest dwa. Dwa dni.
Poczekaj, jedenasta noc. jedenasta noc, potem jest dwunasta, no a my potrzebujemy coś na dwa dni mieć. To możemy to. To jeszcze mogę, to jest takie maksimum, na które się da. Ciebie na pewno chcemy. Jest. Jest. Te dziewięć golda chyba sobie zostawimy. A nie. Zapomniałem znowu. Nie? O. Tartaczek sobie uratujemy. Będzie się to wszystko da. Zachowujemy pieniądze, tam gdzie się da. Dobra. I Mordor. To jest straszny ten atak. Najważniejsze to jest utrzymać yy, kuźnię. Bo bez niej może być ciężko wygrać. Tam domy i cała reszta to pal licho. Ale kuźnia musi przeżyć. No i o to chodziło. Świetnie. Dobra, bohater jest zrobiony. Teraz wieżę. Tu się nam nie udało tej kaplicy zrobić, co ciekawe. To też zrobimy, bo golem będzie chciał atakować moją bazę. Dużo was tutaj. Yy, nie kupiliśmy co prawda armii, więc walczymy na tym. Nie jest to rozwiązanie idealne, ale nie powinno być tragedii. Dobra. A, jest, już mnie rozstrzelały.
Jest, to jest jeden pocisk tylko. I jest koniec od razu. Tutaj. Dobra, dobra, dobra. Okej. A i... No i znowu. Jeden pocisk wędrujący za mną. Dobra. Musimy się wybijać teraz tutaj. Robi właśnie gęsto. Okej, dobra, tam se poradzą. Oj, to nie była ostatnia fala jeszcze. No. Oj, niedobrze padliśmy znowu. A to oznacza, że nasza... Dobra, wytrzymał. Ojejku, no to było problematyczne przez to, że jednostki nam się nie rozpiły. Eee, trzynasta fala, sto dwadzieścia sześć golda. Wydaje mi się, ale to wydaje mi się, przeżyjemy w to tym se-, na tym setupie. Naprawdę mam takie wrażenie. sto golda, trzynasta fala, ja bym spróbował. Te sto golda może być kluczowe. Właśnie o to chodzi, że nasz damage jest naprawdę fajny. On ma już pół życia ten pierwszy, a jeszcze nawet tarczy, tar-, tarcza się nie, nie zrobiła. Ten perk jeszcze ewentualnie do wzięcia, który jest, że pierwszy atak, atak przeciwnika to zadaje dwadzieścia pięć procent obrażeń, jest spoko, tylko tak naprawdę po co go brać, skoro można się wzmocnić ogólnie na więcej. Twórcy fajnie pomyśleli z tym, ale no jest taki zestaw umiejętności w tej grze, który jest niepodważalnie mocniejszy. Jest warto oczywiście kombinować i tak dalej, bawić się samemu, ale no są umiejętności, które są po prostu mocniejsze od pozostałych. To jeszcze małe zmiany w balansie byłyby jak najbardziej, najbardziej, e, miłe do zobaczenia. A nuż może będzie Thronefall dwa. Jak chociażby taki Izaczek. Dobra, zobaczmy, ile mamy punktów.
piętnaście czterysta mamy to. Ruler of Sturmklamm. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę się namęczyłem, żeby ten odcinek móc zrobić, ponieważ było kilka podejść do tego osiągnięcia tego maksymalnego wyniku, ale jak widzicie, wystarczy trochę pokombinować i wszystko się da zrobić. Tymczasem, nie przedłużając, zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania mojego kanału. Na pewno mnie to zmotywuje i napędzi. A tymczasem życzę wam udanego wieczoru i trzymajcie się, hej!